Widzowie, jestem w jakimś pewnym miejscu i jest przede mną dużo rzeczy. Zobaczcie, to są portale. Portal Chase, portal Mario, portal Pinka Peppa, swój portal tego białego gościa. Zobaczcie, znacie go, znacie go? Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak on się nazywa. I mamy też tego gościa. Damy tu Cosita, pamiętacie to? Damy tu Cosita, o, o. No, to jest ten gość i jest jeszcze Rumi z Demon Hunters. Widzowie, wszędzie tam wejdziemy, wszędzie zobaczymy, co się dzieje na końcu i zobaczymy, może pokonamy każdego z tych postaci na końcu, bo oni są źli. Tak jest, więc co? Wchodzimy w pierwszy, no i się lecimy, teleportujemy! Wow! Widzowie, o, jestem w portalu Chase'a. Chase na pewno gdzieś się tam kryje na końcu. Zobaczcie, tam są jakieś drzwi, tu jest jakaś skrzynka. O, w skrzyni jest zbroja, mieczyk. Więc co, widzowie, zakładamy to wszystko. Zobaczcie, jak ja wyglądam, mam mieczyk, diamentowy mieczyk, tak jest. Dobra, otwieram te drzwi i zobaczcie, tu jaki parkour. My trzeba to przeskoczyć wszystko, więc dobra, lecimy po kolei. Zobaczcie, ja jestem całkiem dobry w tego parkura. Zobaczcie, jak sobie skaczę. O, wpadłem do lawy, wpadłem do lawy, wpadłem do lawy. I jeszcze se skoczę. A, czekaj, czekajcie, czekajcie, widzowie, bo się palę. O, na szczęście już się nie palę, ale zobaczcie, tutaj są jakieś kulki, które lecą lewo i prawo. Ja je przejdę raz. Pierwsza kulka, druga kulka, trzecia i czwarta. Jest, przeszedłem. A, jakiś ogień, o cię kręcę, widzowie, zobaczcie, jaki tu jest gorąco. Zobaczcie, muszę tutaj przejść tędy, idę w prawo. Dobra, teraz w lewo. Okej, w prawo znowu. Muszę trochę podbiec. O, czekajcie, bo się zaraz podpalę, żeby się nie tylko nie podpalił. Dobra, i jestem. I co mamy tutaj? Wow, co to jest za przejście kolejne? Dobra, to musimy tędy iść. Ja wiem, tutaj widzowie, zobaczcie. Te piły lecą w lewo i w prawo. Tędy przejdę, zobacz, żeby mnie nie walnęło. Dobra, teraz tędy przejdę, żeby mnie nie walnęło. Okej, czekam i teraz przebiegnę obydwa. Dobra, jestem. Wow, żeby mnie... O! Normalnie przed nosem mi to zatrzymało się. Masakra, dobra, lecimy dalej, widzowie, zobaczcie. Dobra, tutaj jestem i teraz tutaj skaczę sobie, aj, tutaj skaczę, okej. Ej, tu jest stop, widzowie, gdzie ja mam teraz iść? Poczekajcie, tutaj są jakieś dirtowe przejście chyba. Ej, jest, zobaczcie, rzeczywiście jest i cze- ej, to są jakieś głośniki? Co to mnie bije? Czekajcie, widzowie, zobaczcie, one mnie biją! O co tutaj chodzi? To Chase, to Chase je musiał jakoś nasłać na mnie, zobaczcie, biją mnie jakieś głośniki. Muszę je rozwalić jak najszybciej. A masza, macie głośniki, musicie padać głośniki. Czekajcie, bo dostają na razie, ale widzę, że one się dalej trzymają. Muszę je jakoś pokonać, bo Chase tam czeka i on chce mnie pewnie rozwalić. Ale dobra, muszę je rozwalić. Jeden padł, dobra, jeden padł. Dobra, drugi padł i trzeci padł, dobra. Zostałem tylko ja i Chase. Chodź, Chase, zobaczymy, chodź, pokonam cię! A masz! Dobra, dobra, masz, a masz. O, Chase, jak się ten, jaki on jest silny ten Chase'ik. Dobra, masz i padaj, Chase!
Tak jest, wygrałem z Chase'em. Chase był zły, to nie był prawdziwy Chase, to był zły Chase. A teraz u, u, wracamy chyba tam! Wow, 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 jesteśmy, widzowie! Pierwszy teleport, teleport Chase został pokonany. Lecimy teraz do drugiego, do portalu Mario. Dobra, lecimy do Mario i opa! Wow! Ej, co tu się dzieje? To jest jakiś dziwny teleport, co? Gdzie ja jestem? Zobaczcie, widzowie, wszędzie jest zielono, jakieś tutaj rudy są, diamenty? Wow, może pozbieram trochę i sprzedam, ale dobra, widzowie, lecimy, przechodzimy to dalej. Tutaj trzeba iść chyba tędy, dobra. E, to tam są drzwi, a tu jest jakaś skrzynka? Muszę wejść sobie tędy, o, ej, skrzynka, klucz, klucz, a tam jest kłódka. Będę musiał otworzyć te drzwi, więc nie ma problemu, jak najbardziej otworzę te drzwi. Zobaczcie, wejdę sobie teraz tutaj, pobiegnę tędy, zobaczcie, jaki jestem super w parkura, jestem najlepszy w parkura i teraz będziemy mogli otworzyć sobie drzwi i przejść sobie dalej, więc otwieram drzwi i otwieram to. Wow, jakie potwory tutaj latają, zobaczcie, widzowie, co to w ogóle jest takie brzydkie. Ta skrzynka jest pusta. Dobra, widzowie, lecimy sobie tędy, tędy i tędy, jak najbardziej. Zobaczcie, jak szybko plędzę, bo jestem dobry w parkour. Dobra, lecę teraz tędy sobie na tą drabinkę. Tą drabinką przejdziemy sobie na drugą stronę, żeby jak najszybciej pokonać tego parkura i pójść i pokonać Super Mario. Mario, który jest zły. Mario zły, więc Mario zostanie pokonany. Dobra, lecimy dalej. Ten parkour, zobaczcie, te dalej, te postacie tu są. Masakra, co to w ogóle jest za brzydal? Ale dobra, mniejsza o to, zaraz będziemy mogli... Ej, tutaj jest jakaś ściana. Wow, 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 pewnie za tą ścianą jest ten Mario, więc widzowie, przygotujcie się, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję i zaraz zobaczymy, jak Mario wygląda naprawdę w Minecrafcie, więc lecimy teraz tutaj. I przechodzimy sobie tutaj. Mario! To jest Mario, widzowie, zobaczcie, jakie ma oczy! Ojej, Mario będzie chciał się ze mną bić! Dobra, chodź Mario, jak najbardziej, możemy się bić teraz, chodź, porozwalę cię, Mario. Ma, masz Mario, dobra, Mario jest dosyć silny, bo jest tutaj drugim portalem, ale ja i tak go pokonam i pada! I Mario pada! Teraz wlatuje do lawy. <laughs> Wleciał do lawy, wleciał do lawy i pokonałem go! U, u, trzęsie się, trzęsie się, zamyka się portal! Wow, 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 ej, jesteśmy z powrotem przed tymi portalami, zobaczcie! I zaraz będziemy lecieć dalej, ale widzowie, na początku zostawcie łapeczkę w górę, żeby wiedzieć i dotrwać do końca, co się tutaj dzieje. Widzowie, zostawcie łapeczkę, ej, zostawiacie łapeczki, zobaczcie, widzowie! Woohoo! Ej, widzowie, pamiętajcie, że jeżeli chcecie, żeby wasze łapeczki były u nas na Smilandii, to musicie zostawić je w tym momencie pod tym filmem i zobaczcie, one będą wyskakiwać normalnie tutaj. Zobaczcie, i teraz zostawcie łapeczki, zobaczmy. Wow, zobaczcie, jest twoja łapka, twoja łapka, twoja łapka, zobaczcie, są wszędzie łapeczki w górę. Zostawiacie łapeczki w górę, widzowie, bo na pewno one będą wyskakiwać nam i będziemy je wszyscy widzieć, więc zostawiacie łapeczkę, a teraz ja wchodzę do świnki Peppy i wow, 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 ej, jestem świnka Peppa.
Wow, ale to jest dziwne mega, co tu chce się w ogóle dzieje? Dobra, idziemy widzowie, musimy to przejść jak najszybciej, no bo żeby zamknąć wszystkie portale, musimy zamknąć je wszystkie, bo wszystkie są mega złe, więc musimy je normalnie zamknąć i jak najszybciej pokonać te wszystkie potwory. Tutaj nic nie ma, ej, jest! Jest świnka Peppa, zobaczcie, ej, jak ona szybko na mnie idzie, widzowie, zobaczcie! Ona będzie się chciała bić, nie ma problemu, chodź Świnko Peppo, zobaczymy, kto jest silny, chodź, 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 zobaczymy, tak, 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 dawaj, dawaj, no chodź świnka, no chodź, bijemy się, bijemy się, chodź, chodź świnko, pokonuję cię, o masz, padaj, padaj mi świnko, teraz, oj masz, woohoo, świnka pokonana, świnka Peppa zero, Niko jeden, ha, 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 o, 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 cześć, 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 wracamy do domu, o, i wracamy, wróciliśmy normalnie z powrotem. E, Smileslow? Smileslow, co ty tutaj robisz?
A, zobaczyłem portale i jestem ciekawy, co tutaj się dzieje.
No zobacz, no pokonuję potwory z tych, z wielkich portali. Chcesz mi pomóc?
Nie, nie, wiesz Niko, nie, nie, na razie, cześć.
Cześć, cześć. Smileslow przyszedł tylko, żeby pogadać chwilę i sobie polas. No nie no, masakra. Dobra, teraz wiecie co, widzowie? Wchodzimy do Baymaxa, tak, bo to jest Baymax. Wchodzimy teraz go pokonywać i za trzy, dwa, jeden i opa! Wow, jesteśmy w kolejnym miejscu. Jest tu jakiś w ogóle straszny, jakiś, jakiś diamentowy miecze. O co tutaj chodzi, widzowie? Nie mam pojęcia, ale Baymax pewnie jest na końcu, będzie trzeba go pokonać, ale teraz musimy jakoś skakać. Wow, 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 ale to jest mega ciężkie w ogóle. Zobaczcie, jakie to jest daleko oddalone i tak te miecze, wow, walnąłem głową w miecz. Ja ci kręcę. Dobra, lecimy dalej, skaczę. Dobra, przeszedłem. Teraz trzeba przejść tędy, tutaj poskakać chwilę, dobra. Przechodzimy tutaj, tutaj, tędy. Te kolce nic mi nie będą, ała, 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 robić, bo mam takie szare buciki, ale no wiecie, widzowie, i tak to boli trochę, dobra. Wow, tu jakie wielkie piły, dobra, też musimy przeskoczyć. Tędy, tutaj jedna, dobra, zobaczcie, jak ja to szybko w ogóle robię, widzowie, jestem w ogóle niesamowity w parkurze, naprawdę zapamiętajcie to. Ja, Niko, jestem niesamowity w parkour. Dobra, lecimy dalej, widzowie, zobaczcie, te kolce dalej tutaj stoją. Au, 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 no nie kujcie mnie kolce. Wow, i następny parkour, ja lubię parkury, widzowie, zobaczcie, jak lecę. Kolejny parkour, normalnie go pokonam jak najszybciej. Tędy, tędy, okej, tędy. Tutaj, tutaj. Wow! Ej, jakieś lasery tutaj są, widzowie, zobaczcie, jakie czerwony. Wiu, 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 wiu. Dobra, będziemy musieli je pokonać, więc skaczemy. Raz, dwa, trzy i cztery i jestem! Baymax też tu jest! Dobra, Baymax, słuchaj, jeden na jeden, lecimy i teraz aj, Baymax, o masz, o masz, chodź, chodź, Baymax, co, boisz się? No chodź, chodź. Zobaczcie, walę go po stopach, on mnie nie może dotknąć nawet. Zobaczcie, Baymax słabnie, haha. Pokonujemy Baymaxa, dawajcie widzowie, kłakajcie łapeczki w górę, dodajcie mi sił i teraz Baymax pada i masz Baymax, tak! Pokonaliśmy Baymaxa, widzowie, jeden zero dla nas. Kolejny normalnie portal jest zamknięty, zostały tylko dwa, więc lecimy dalej. U, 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 jest co? Jest normalnie na stepa znowu!
Wow, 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 widzowie, wróciliśmy z powrotem przed portale. Zobaczcie, zostały nam tylko dwa portale. To mi się wydaje, że są dwa najcięższe portale, bo to są normalnie portale Dame Tukusita. A wiecie, on jak śpiewa, to normalnie masz może zarazić i będziecie też to śpiewać i tańczyć. Masakra, będziemy musieli go pokonać. I została też jeszcze Rumi. Wow, ona jest ogólnie najpotężniejsza, bo ona walczy z potworami. Więc dobra, lecimy do Dame Tukusita. Raz, dwa i trzy! Wow! Jesteśmy, ej, zobaczcie, jesteśmy w jakimś takim dziwnym, drewnianym miejscu i jest napisane znajdź dźwignię. Znajdź dźwignię! W tym lodowym czymś muszę zna- Jaki bałwan, <laughs> haha, jaki bałwan śmieszny. Dobra, widzowie, musimy znaleźć sobie dźwignię. Idziemy sobie tutaj, zobaczmy, tutaj są jakieś, jakaś zupa, jakieś kola, łóżko, to tutaj chyba go nie będzie tej dźwigni. Znajdźmy może sobie gdzieś dalej, tutaj, ej, jest dźwignia, dobra, mam dźwignię, widzowie, lecimy dalej. Zobaczcie, teraz otworzę sobie te drzwi, o, otworzyłem drzwi i jesteśmy w jakimś lesie! Co ty tu robisz? Ta! O, nie, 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 on śpiewa, damy tu kosita, odejdź ode mnie. A, poczekajcie, widzę, muszę troszkę uciec, bo mnie normalnie goni. Co to za ziomeczek jest? Poczekaj, chyba go zgubiłem, widzowie, zobaczcie, chyba go zgubiłem. Nie ma go, tam poszedł, tam poszedł. Dobra, pójdziemy tędy. Ja się go troszeczkę boję, widzowie. Eee, a, tutaj jest! Dobra, dawajcie go, nawalamy go, nawalamy go. Musimy go pokonać. On nie może się uwolnić z tego portalu. O, ale on jest mocny, widzowie, zobaczcie, ja nie mogę go normalnie pokonać. Wow, jaki on jest silny, damy tu kositę. Dobra, widzowie, musimy go pokonać. Mama, wpadaj mi tu już raz, dwa. Pokonałem go, pokonałem go, widzowie. Pokonałem go, pokonałem Dame tu Cosita, tak jest. O, ale nas tepuje teraz znowu. Wow, jesteśmy. I Dame tu Cosita pokonany. Zobaczcie, ten zielony stworek został pokonany przez nas. To nasza zasługa, widzowie. Wow. I wy normalnie dalej zostawiacie łapki w górę, ale jesteście niesamowici, naprawdę was uwielbiam, widzowie. Pamiętajcie, łapeczka w górę i lecimy dalej. Ostatni portal został, widzowie, no ostatni portal, najtrudniejszy portal z tych wszystkich. Rumi z Demon Hunter jest najsilniejsza, bo ona pokonuje potwory z łatwością. Dobra, widzowie, pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja i lecimy zobaczyć, co się dzieje w tym portalu teraz. Wow! Jaki portal w ogóle, zobaczcie! Wszystko jest w kolorach fioletowy, różowy i żółty. To jest kolory Rumi, normalnie z Demon Hunters. Tu w tych skrzynkach jakiś tutaj hełm jest. O, złote jabłuszka to się na pewno przyda, bo ona jest naprawdę potężna, będziemy musieli się jakoś leczyć. Zobaczcie, widzowie, bo schodząc w dół tutaj normalnie nie będziemy mogli wrócić, my już spadniemy wtedy, ale dobra, my przechodzimy dalej, przechodzimy tędy, tędy. Lecimy teraz sobie parkour. Ciekawe, czy ta Rumi jest w ogóle już na końcu, czy ona, nie wiem, może czeka na nas, czy coś, ale dobra, widzowie, lecimy, nie ma co się poddawać, tutaj trzeba poskakać. Dobra, ja w skakaniu jestem, jak wiecie, bardzo dobry, więc teraz lecimy sobie tędy, tutaj i dobra, skaczemy i jesteśmy tutaj. To znaczy, to chyba jakiś checkpoint jest. <gasps> A, dobra, widzowie, więc jest checkpoint. Jeżeli spadniemy, to wrócimy tutaj. Ale zobaczcie, kto tam na nas czeka. To jest Rumi z Demon Hunter. Normalnie na nas czeka, widzowie, ale dobra. Nie ma co się poddawać, lecimy dalej. Teraz trzeba skoczyć tędy, zobaczcie tutaj. Dobra, i lecimy w dół. Tu w dół lecimy. Tędy lecimy teraz tutaj. Tutaj skaczemy tędy, tak o, zobaczcie, jaki jestem dobry w parkour. Tak jest, widzowie. Dobra, lecimy teraz do góry, zobaczcie tutaj tędy. Jest strasznie mega długi, strasznie mega ciężki, strasznie stresujący ten właśnie parkour. O, widzieliście to? To był double jump. Nie wiem, czy wiecie, widzowie, co to jest double jump, więc jeżeli wiecie, co to jest double jump, to napiszcie w komentarzu. A ja teraz zobaczcie, jak sobie radzę. Wow, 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 zobaczcie, jak to leci. Wow! Widzieliście to, jak ja to pokonałem, widzowie? Jestem niesamowity. Dobra, lecimy dalej. Tutaj sobie skaczymy, tędy, dobra. Dobra, i zostało nam tylko parę normalnie szczebelków i będziemy mogli już całkowicie przejść do Rumi. Jesteśmy u Rumi. O nie, dobra, widzowie, na pewno początku musimy zjeść szybko jabłko. Normalnie jabłuszko, zobaczcie, mam teraz serduszek. I Rumi, jesteś gotowa, bo ja lecę na ciebie. Chodź, pokonam cię. O masz. O, walnęła mnie, walnęła mnie, walnęła mnie. Dobra, teraz lecimy. Po kostkach ją trzeba walnąć, po kolanach normalnie. O, teraz zostało ode mnie. Dobra, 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 jemy drugie jabłuszko, drugie jabłuszko. Ała, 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 walnęła mnie, walnęła mnie, dobra. Lecimy teraz, chodź, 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 Rumi, zobaczymy, kto jest silniejszy, kto jest w ogóle potężniejszy z naszej dwójki. Więc dobra, chodź. No, muszę ją pokonać, widzę, bo to jest zła Rumi. Normalnie biję ją po kostkach. A może ją zepcham, ją zepcham, ona nie wróci, ona nie ma na pewno checkpointa. A masz, a masz, zepcham cię, ty Rumi, ty, a masz. Dobra, dobra, musimy ją jakoś tutaj wepchnąć tędy, dobra, dobra. Pokonujemy ją, patrzcie, widzowie, ona normalnie zostaje spychana, zostało jeszcze malutko, żeby ją zepchnąć. I spadaj, patrzcie, spadła, tak jest. Wygraliśmy, ostatni portal został pokonany, widzowie. I ojoj, ojoj, wracamy, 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 zobaczcie. Jesteśmy. Wow, widzowie, pokonaliśmy wszystkie normalnie potwory z każdego portalu. Woohoo! Jesteście niesamowici, widzowie, bo to wy pomogliście mi pokonać te potwory, więc jeżeli podobało wam się, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i zostawcie komentarz też i na razie!